Witam. Dzisiaj temat testu FTP na Zwifcie. I przejdziemy do... No to co, lecimy w takim razie z tym tematem. Bardzo krótko Wam opiszę, co Zwift proponuje, jaki test ja wybrałem i dlaczego. Oczywiście możecie skorzystać z tych porad moich albo też wybrać swoją własną metodę. Tylko warto poznać założenia, po co test wykonujemy i co to takiego jest. Dla osób, które nie wiedzą oczywiście, no to w jeździe kolarskiej obecnie stosujemy miernik mocy. To jest urządzenie, które podaje nam, jaką moc generuje. Tak jak wiatrak, nie wiem, samochód ma waty, czy tam konie mechaniczne, takich, no my mamy też, generujemy moc. Łatwo ją zmierzyć, bardzo łatwo na rowerze. Gorzej z bieganiem i z pływaniem, <laughs> ale na rowerze jest to możliwe. Mamy mierniki mocy i taki test to jest inaczej, jaką moc generujemy jadąc godzinę, czyli przyda się kiedy? Kiedy startujemy w zawodach z miernikiem mocy, no to możemy ustalić sobie strategię wyścigową, z jaką mocą można jechać, żeby wyścig ukończyć i żeby ta siła jeszcze starczyła na dokończenie wyścigu, czyli na maksa, żeby pojechać. Ale bardziej kluczowe znaczenie taka moc godzinna ma do wyznaczenia stref treningowych. I teraz te strefy treningowe wyznaczone są w oparciu o moc, którą generujemy, czyli nasza maksymalna średnia moc, jaką jesteśmy w stanie przejechać do upadku mięśniowego przez godzinę. I to jest ten test tutaj. W praktyce <laughs> strasznie byłby on męczący, więc idziemy trochę na skróty. Pierwszy skrót to jest wykonanie najprostszego testu rampowego. Wygląda on następująco. Robimy interwały do upadku mięśniowego, co 20 W one się zwiększają i program oblicza 75% z naszej maksymalnej wartości. Test obarczony jest dużym błędem, zwłaszcza dla osób, które mają dużą siłę beztlenową, bo są w stanie po prostu ten ostatnią jedną minutę wygenerować, jadąc właściwie na beztlenie głównie. I ten wynik jest zawyżony. Skutkiem tego jest to, że strefy nasze treningowe będą niewłaściwie ustalone. Można to zauważyć, porównując tętno na poszczególnych strefach, takie średnie tętno. Jeżeli ono się mocno mija z tym, co aktualnie jedziemy, czyli na przykład jedziemy czwartą strefę, a nasze tętno wykracza poza te wartości, no to znaczy, że chyba coś tam z tym testem było nie tak.
Drugi test, jaki właściwie dużo osób już bardziej zaawansowanych czy średnio zaawansowanych wykonuje, to jest ten test standardowy, czyli 20-minutowy. I to jest test, który bazuje na tym teście Cogana. No i strefy treningowe też są wyznaczone w oparciu właśnie o strefy Cogana. I teraz jak to wygląda? Widzicie, że różni się on od tego, co Zwift robi automatycznie, bo Zwift automatycznie Wam może wyliczyć Wasze najlepsze 20 minut. Jak widzicie, to się różni. Te 20 minut to znajduje się w tym, o tutaj dopiero. I w momencie, kiedy jedziecie i te na świeżo, bez zmęczenia jakiegokolwiek, to te 20 minut też będzie miało pewnie trochę zawyżone. Na pewno będzie miało zawyżone wartości. Taki test 20-minutowy musimy wykonać na pewnym zmęczeniu. Dlatego po to są te wstępne zmęczenie. Tutaj mamy 10 minut jazdy na VO2 max. Powiedziałem 10, 5 minut jazdy na VO2 max. I ten test sobie spróbuję dzisiaj zrobić pierwszy raz. Ja do tej pory robiłem test rampowy, ale on właśnie wyszedł mi przewartościowany. Zbyt wysokie wartości tam zostały wygenerowane. I zauważyłem, że po pierwsze treningi są zbyt ciężkie, po drugie wartości tętna są przesunięte dosyć mocno w górę, czyli jadąc czwartą czy trzecią strefę, tak de facto biorąc pod uwagę tętno, to ono po prostu było w czwartej strefie, czyli no po prostu musiałem zbyt mocno pojechać ten test rampowy. On mi wyszedł 235 watów. Myślę, że realna moja wartość FTP to jest 225, może nawet 220. I chcę to dzisiaj ustalić. Za tydzień powtórzę ten test 20-minutowy, bo lepiej mieć to FTP zbyt niskie, troszeczkę niższe niż zbyt wysokie, bo wtedy nasz trening na zbyt wysokich wartościach no w najgorszym wypadku może doprowadzić do przeciążenia organizmu. Nie będziemy zamiast progresji będziemy mieli regresję, a przecież robimy niby wszystko zgodnie z planem, tylko właśnie na skutek błędu w ustalaniu tego maksymalnego wysiłku, no te wszystkie nasze interwały są wykonywane na zbyt wysokich wartościach. Także chyba z dwóch rzeczy, jakie możemy <laughs> wykonać źle, to lepiej jest niedowartościować niż przewartościować te waty.
No i dlatego dzisiaj obejrzycie w sobie, jak to u mnie wyglądało. Jako u amatora kolarstwa taki test 20-minutowy. Nie będzie on łatwy, bo test rampowy jest generalnie łatwym testem. Robimy tą rampę 20 minut i właściwie jest koniec tego testu, przy czym tak naprawdę bardziej męczące jest tylko wykonanie tych 5, powiedzmy 6 ostatnich minut. No i czasami jest właśnie tak, że tu zbieramy te siły. Ja na przykład oszczędzałem siły na tą ostatnią minutę i tam naprawdę była ta moc beztlenowa już tylko generowana przez ostatnie 20 sekund. I to miało duży wpływ. Myślę, że około 10 watów było z mocy beztlenowej w tym teście rampowym generowane. A tutaj chodzi o moc tlenową po prostu. Jedziemy to w strefie czwartej wprawdzie, ale to nadal jest to tlen. No dobra, to zaczynamy rozgrzeweczką. Ja dzisiaj jeszcze pojeździłem. Zanim zrobiłem ten test, to zrobiłem sobie <laughs> indywidualną rozgrzewkę. Jeszcze takie kilka tą, co tutaj jest, to już raz zrobiłem, teraz drugi raz ją robię. No zobaczymy. Chcę być trochę bardziej zmęczonym. <clears throat> A może właśnie mniej, może właśnie więcej energii będzie. No zobaczymy. Także ja już wszystko chyba powiedziałem, co na ten temat możecie się dowiedzieć. Omówiłem też dwa typy testów, jakie są właściwie do dyspozycji, czyli ten rampowy oraz standardowy. Zwróciłem też uwagę właśnie na te testy gotowe, jakby niejako z marszu, które są robione, czyli nasze najlepsze 20 minut albo jazda pod górkę, że tutaj też może być błąd, jeżeli Zwift weźmie tylko nasze najlepsze 20 minut, bo to może być nasze początkowe 20 minut bez tego wstępnego zmęczenia. No i ten wynik też pewnie dąży do tego, żeby być no wyższym, bo no troszeczkę tutaj jest takie żerowanie na naszej chęci udowodnienia, znaczy na chęci, że no, treningi na Zwifcie przynoszą nam postępy, no to oczekujemy tego i chyba Zwift trochę tak to robi, żeby wyjść naprzeciwko naszym oczekiwaniom. Oferuje nam coraz to prostsze sposoby mierzenia tego testu, tego FTP.
Ale niekoniecznie musi to być korzystne dla nas też. No dobra. Ja się zamykam i już lecę. No, duże zmęczenie jest. Ach. No nie jestem nastawiony pozytywnie. <laughs> Ciężko było 250, 270 na oparach. No, zmęczenie jest już bardzo duże. Czuję, że to będzie zupełnie inna para kaloszy <laughs> niż test rampowy. O. Ale dobra, to jest pierwszy taki. Zobaczymy, czy wyjdzie w ogóle 200 watów. No 200 watów bez przesady, wyjdzie, ale będzie walka. To jest walka, słuchajcie. Oczywiście ja teoretycznie miałem te 2 dni wypoczynku. Niepełne, ale prawie. Półtora dnia. Znaczy 2 pełne i kawałek, czyli środa, czwartek. No wczoraj jedynie recovery to nie liczę do treningów w ogóle. Ach.
No i teraz jak pojechać, nie? Te 20 minut. No myślę, że spróbuję pojechać na 230 watów. Zobaczę, coś będzie się działo po 5 minutach. Potem po 10. Jeżeli będę widział, że 20 będzie za dużo, no to chyba trochę trzeba będzie zejść. Ale spróbuję na początek określić wartość. 250 jest za dużo, raczej nie przejadę 20 minut na takiej mocy. No właśnie ta rozgrzewka tutaj, te 3 i 2 służą temu, żeby określić, co jesteśmy w stanie zrobić. No to ja widzę, że 250 będzie może trochę za dużo. Także pojedziemy mniej, pojadę mniej. A 270 jest zdecydowanie za dużo. Oczywiście.
Shit. O, koniec. Ja pierdzielę. No i proszę, jeszcze muszę dojść do siebie i teraz podsumowanie. Tydzień temu, czyli krótko przed, robiłem test rampowy i wyszło FTP 235. Tu mamy 210. Zobaczcie, jaka to jest duża różnica. To jest 25 watów, które robiłbym na za wysokich strefach. To jest przepaść. Te treningi nie mogły się udać. Także widzicie, dobrze, że ja przeszedłem na ten właściwy trening. Jest to, słuchajcie, mega męczące. Nie ukrywam. Test rampowy to jest bułka z masłem w porównaniu z tym. I teraz tak. Na początku troszeczkę za mocno było pojechane. Końcówka już była ciężka, ale to jest dobry wynik. 210, jestem w ogóle zadowolony, że jest to powyżej 200, że zrobiłem w całości ten trening. No i teraz widzicie, jest trzeci sezon, to już można zacząć myśleć takimi kategoriami, żeby zrobić to ustandaryzowane. No i zaczniemy właśnie od tego testu 20-minutowego. 210, słuchajcie, to jest poniżej 3 watów chyba na kilogram. Zaraz wam powiem przy mojej wadze, ile to wychodzi. Zaraz obliczymy sobie dokładnie.
210 dzielone przez 75. Może schudnę niedługo. Czekajcie, coś źle wyszło. Coś się tu wcisnęło nie tak jak trzeba. 210. Kurde. 7, 5. 2,8 wata. Czyli moje aktualne waty na kilogram to nie jest 3,1, tylko 2,8, 2,8. I to jest, teraz trzeba będzie wszystkie strefy, wszystkie treningi ustalić na tą wartość. I za miesiąc znowu test 20-minutowy. No i zobaczymy, jak FTP wzrośnie. I teraz faktycznie może być ten wzrost odczuwalny, bo jakby jest zrobiony na tej aktualnej formie. I tak myślę, że godzinę w 210 watów to jestem w stanie przejechać, ale jak tak sobie pomyślę, że wcześniej na rampowym miałbym godzinę jechać na 235 watów, to naprawdę było to nierealne. To ja sam czułem, że było to nierealne. Także jest ok. Porównanie jest, słuchajcie, mam wyrobioną opinię na temat jednego i drugiego testu. Jeżeli byście się mieli mnie zapytać, jaki test jednak wykonać, to ten test standardowy, 20-minutowy, bo to, żeby się nie oszukiwać i przede wszystkim to nie chodzi o oszukiwanie nawet, tylko o dobranie odpowiednich wartości treningowych po prostu. Zresztą wnioski możecie wyciągnąć sami. Ja wam podaję tutaj gotowy przykład mój. Żadna ściema, żadne oszukiwanie, mniej więcej podobną kondycję mam co tydzień temu. Rampowy też był na odpoczynku, ten też był na odpoczynku. Nawet jeżeli to jest różnica 10 powiedzmy, czy 5 watów, to różnica tutaj wyszła 25 watów aż. <clears throat> Także bardzo duża. No dobra, tu mamy podsumowanie. A no i widzicie, w czwartej strefie tętno było prawie cały czas, czyli jest ok, bo czwarta strefa i żeśmy jechali czwartą strefę.
No, maksymalne tętno 181, maksymalne waty 319, tam w jednym pod koniec tutaj były. Ale jak sobie przeanalizujemy, to zobaczcie, że pierwsza połowa, pierwsze 10 minut było pojechane mocniej, druga połowa była już zdecydowanie słabsza. Można spróbować zrobić to, wyrównać następnym razem, żeby po prostu już zacząć jechać z tą mocą 200, powiedzmy 15 watów, znaczy żeby tak wyszło średnio 215, prawda, czyli tak pojechać troszeczkę słabiej te pierwsze 10 minut, a za to drugie 10 mocniej niż na przykład teraz. Dobra, to wszystko z mojej strony. Zapraszam na streamy i na inne odcinki na moim kanale. Trzymajcie się. Cześć.